Tak, w Polsce mieszkać będzie trzynaście drużyn spośród szesnastu uczestniczących w turnieju. Wszystkie te będą obsługiwane właśnie takimi autokarami. Każdy autokar jest w tych samych barwach, różni się tylko flagą i oznaczeniem literowym każdego kraju. Ten akurat będzie woził reprezentację Polski. Pewnie na tym miejscu będzie siedział Lewandowski, a z przodu w pierwszym rzędzie trener Smuda. Autokary są wyposażone wszystkie w jednakowy sposób, niczym się między sobą nie różnią. Te autokary na okres euro zostały zmniejszone, jeśli chodzi o ilość miejsc siedzących. Dzięki temu odstępy między rzędami są dużo większe niż w autokarze standardowym. Pozostałe wyposażenie jest typowym wyposażeniem standardowym, a więc klimatyzacja, system wideo, toaleta, minibar, lodówki. Również zasilanie dwieście dwadzieścia woltów na potrzeby laptopów na przykład. Także pod tym względem autokar jest z jednej strony bardzo komfortowy, ale z drugiej strony wyposażony tak jak całość naszego parku autokarowego. Zapraszamy do naszego biura w Rynku, który oprócz oczywiście oferty przez najbliższych kilka dni będzie również oferował możliwość obejrzenia autokaru różnych reprezentacji. Tak jak na bieżąco będziemy z oklejania tych autokarów i odbierać, tak będziemy chcieli również tutaj prezentować.